Ze wspólnego rozliczenia z małżonkiem mogą skorzystać podatnicy, którzy wybrali ryczałt, ale nie osiągnęli w 2022 roku żadnych przychodów. Przykładowo, podatnik wybrał z działalności ryczałt, ale zawiesił działalność i w 2022 nie osiągnął żadnego przychodu z ryczałtu. Taki podatnik może rozliczyć się wspólnie z małżonkiem. Jest to szczególnie korzystne, jeżeli drugi małżonek nie uzyskał żadnych dochodów. Wtedy z zeznania będziemy mieli nadpłatę.